Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
Na zegarach punktualnie ósma piętnaście, a to oznacza, że w poranku siódma dziewiąta czas na nieco więcej polityki. Naszym gościem jest Michał Woś, wiceminister sprawiedliwości, Suwerenna Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry wszystkim państwu.
Tuż przed naszą rozmową gościem w poranku była pani Gabriela Czernecka. Rozmawiałyśmy z nią o ostatnich skandalach księcia Harry'ego z rodziny królewskiej. Ale panie ministrze, patrząc na polską scenę polityczną, to wcale nie trzeba zaglądać do Wielkiej Brytanii, bo u nas wcale nie jest lepiej. Czemu mają służyć te słowne przepychanki premiera Morawieckiego i ministra Ziobry?
No jednak z całym szacunkiem i, i sympatią dla ministra Ziobro i dla premiera jednak problemy w rodzinie królewskiej są zupełnie innej natury na pewno i te skandale księcia Harry'ego niż powiedzmy wymiana zdań w naszej polityce. My współtworzymy obóz Zjednoczonej Prawicy. Wiemy, że wróg jest na zewnątrz, wróg jest poza obozem Zjednoczonej Prawicy, bo tam jest pan Tusk, tam są ci, którzy chcą polską suwerenność na złotej tacy oddać Brukseli, ale jednocześnie no, nie jesteśmy jedną formacją, nie jesteśmy jedną partią, jednym ugrupowaniem, bo gdyby tak było, wszyscy byśmy się wpisali do jednej formacji. Mamy różnice zdań, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach głosujemy przecież tak samo w parlamencie, natomiast czasami zdarzy się inny punkt widzenia i my taki inny punkt widzenia jako suwerenna Polska mamy na politykę europejską, na Unię Europejską, bo mówimy głośno o tym, że Unia Europejska przepoczwarza się w państwo, państwo europejskie, już nawet nie federację, tylko po prostu ponadnarodowy jakiś byt, a żeby ono powstało, muszą być zlikwidowane suwerenne państwa narodowe. I niestety decyzjami podjętymi przez pana, Mora, pana premiera Morawieckiego bez konsultacji jakichś szerszych, bez szerszych zgód, ten proces został przyspieszony. Premier się zgodził, mówi w żywe oczy do kamer, że się nie zgadzał, a się zgodzi na Fit for fifty five, kiedy my w uchwale przyjmowaliśmy nawet na szczycie, szczyt grudniowy w dwa tysiące dwudziestym roku w uchwale wtedy Solidarnej Polski, dzisiaj już suwerennej, mówiliśmy o tych zagrożeniach, mówiliśmy o gigantycznych kosztach, mówiliśmy, że to jest żadna zielona rewolucja, tylko zielone szaleństwo, euroszaleństwo jakichś ideologów, klimatystów, nawet to nie ma nic wspólnego z klimatem, bo jak my zredukujemy o osiem procent tą emisję, którą ma cała Unia Europejska, osiem, osiem procent światowej emisji to jest Unia i nawet jak to zredukujemy do zera, to i tak Chińczycy nadrobią. W ostatnim kwartale mieli kolejny rekord znowu Chińczycy, bo oni po prostu emitują tego dwutlenku węgla tyle do atmosfery, więc my z Europy rękami Timmermansa mamy robić jakiś skansen, a niestety pan premier się na to zgadzał wbrew stanowisku suwerennej Polski, a dzisiaj wykręca kota ogonem publicznie. Niestety, no, martwi mnie to, że to się dzieje publicznie. Podobnie z mechanizmem warunkowości przestrzegaliśmy, że to jest wzmocnienie eurokratów, danie im narzędzi do szantażu Polski i nie będzie ani pieniędzy, a tracimy kompetencje. A wówczas całe otoczenie pana premiera przekonywało, jakie to wspaniałe mechanizmy wynegocjowali związane z jakąś konwalidacją, czyli w najlepszym razie dali się oszukać. Podobnie z K P O, tym mechanizmem, który zupełnie uznaniowo politycznie daje gigantyczne kompetencje Unii, ale przede wszystkim wzmocnił integrację fiskalną, bo Unia pierwszy raz w historii, to jest bardzo skomplikowane, ale pierwszy raz w historii zyskała pewną samodzielność, podmiotowość międzynarodową dla finansjery światowej, bo to Unia zaciągnęła kredyt, który my żyrujemy, a nie poszczególne państwa. I w związku z tym znowu zyskali więcej kompetencji i znowu posunęli się o kilka kroków do przodu w tym mokrym śnie geopolitycznym Niemców od tysiąca lat realizowanym o tym, żeby dominować w Europie, tym razem bez żadnego wystrzału, po prostu metodą salami przesuwają te kompetencje. I my widzimy te gigantyczne zagrożenia dla polskiej suwerenności. Z jednej strony oczywiście wschód, wojna, i to dla każdego jest jasne, bo tam jest po prostu wojna militarna z użyciem no, sprzętu, ciężkiego sprzętu, lotnictwa i tak dalej. I Rosja jest naszym no, największym zagrożeniem i tym się różnimy chociażby od niestety Konfederacji, bo, bo, bo widać, że oni w swoich szeregach nie do końca mają wyczyszczone sprawy w stosunku do Rosjan. A z drugiej strony widzimy zagrożenie dla polskiej suwerenności właśnie w ramach Unii Europejskiej, która powinna zostać związkiem suwerennych państw narodowych. Powinniśmy współpracować, to narody europejskie mają dawać mandat ku temu, żeby, żeby działać w ramach państw, a nie godzić się na jakiś ponadnarodowy polityczny byt, w którym no, suweren, lud, ludzie nie mają nic do powiedzenia, narody nie mają nic do powiedzenia, decyzje nie będą podejmowane w Warszawie, tylko będą podejmowane w Berlinie, nawet Bruksela będzie jakąś tam listkiem figowym i przykrywką. I oni do tego dążą, żeby te wszystkie lobby mogły łatwo sterować tym państwem europejskim i żeby to przechodziło ponad głowami obywateli. No, na to godzić się nie możemy i tutaj w tym zakresie uważamy, że oczywiście koalicja Prawa i Sprawiedliwości i Suwerennej Polski to jest właściwie jedyny projekt polityczny, który jest w stanie chronić właściwie polską suwerenność. Nie zgadzamy się co do kolejnych ustępstw wobec Unii Europejskiej. Proponujemy, żeby siąść do merytorycznej debaty. Siąść do debaty, powiedzieć, zastanowić się, jak odkręcić te błędne decyzje pana premiera z dwudziestego roku, jak próbować z tego impasu wyjść. I na takie propozycje spotykamy się z szyderstwem, z jakimś przytaczaniem przysłów o krowie, która dużo ryczy. Można by mówić, gdzie milion samochodów, które premier obiecał, gdzie jak wygląda Polski Ład i jak wspaniale ta reforma się udała, jak obywatele byli zadowoleni, albo gdzie sto tysięcy mieszkań, z którego miał być premier rozliczany. No można sobie robić takie złośliwostki, ale one są ze szkodą dla naszego obozu, bo my wiemy, że wróg jest na zewnątrz. Teraz powinniśmy się skupić na tym, żeby um, mówić Polakom, przekazywać o propozycjach programowych, które będziemy realizowali w następnej kadencji i realnie mówić o tym, że jesteśmy wiarygodni, bo tak jest. To, co obiecujemy, to realizujemy. Te dwie kadencje, bardzo dobre kadencje dla Polski, bardzo dobre kadencje dla polskiej gospodarki. No nikt się nie spodziewał, że w tym czasie wybuchnie takie szaleństwo związane z pandemią i takie szaleństwo geopolityczne związane z wojną i że będzie najwyższa inflacja przecież czy w Stanach Zjednoczonych, we Francji, w Niemczech, w całym szeregu państw jest najwyższa inflacja od wojny, no, drugiej wojny światowej wręcz. Więc pod tym względem no, czasy są niełatwe, ale mimo tych ciężkich czasów, mimo tego, tej gigantycznej burzy, sztormu, no, nasza łódka jako Polska sobie radzi i, i powinniśmy te dobre rządy dalej zachować, a te spory wewnętrzne rzeczywiście, no, czasem otoczenie pana premiera mogłoby powstrzymać te złośliwostki i popatrzeć na własne efekty, bo obciążają nas o wymiar sprawiedliwości, nie zauważając tych gigantycznych sukcesów, bo tam, gdzie pozwolono nam reformować, tam sukcesy są. Dzieci nie są zabierane z powodu biedy. Jedna trzecia postępowań jest wyłącznie online prowadzona w systemach teleinformatycznych. Cały szereg spraw związanych, no, reforma komorników, ściągalność alimentów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to, co się zostało zablokowane, zostało zablokowane wetami pana prezydenta i zostało zablokowane decyzją pana premiera na kanwie relacji z Unią Europejską. Wszyscy pamiętamy te obrazki, jak z bukietem kwiatów biegał do pani Gersdorf, żeby z Unią poprawiać z kolei relacje, to miało być symboliczne, i zablokował spłaszczenie struktury, to od kilku lat reforma dotycząca sądownictwa, która jest konieczna, wszyscy się zgadzamy, którą obiecaliśmy Polakom, powinniśmy zrealizować jak najszybciej, została poświęcona na ołtarzu relacji z Unią Europejską. Unia nie ma żadnych kompetencji w zakresie wewnętrznej organizacji sądownictwa, w związku z tym my ponawiamy te propozycje, niestety są wciąż blokowane w, w kancelarii pana premiera, żeby zreformować sądownictwo, doprowadzić do spłaszczenia struktury z tej szczebli rejonów, okręgów, apelacji, zrobić po prostu dwa szczeble, sąd pierwszej i drugiej instancji i żeby to zaczęło działać, żeby sędziowie wzięli się do roboty, bo my w Polsce mamy dziesięć tysięcy sędziów, można powiedzieć największą liczbę w przeliczeniu, no jedną z największych w przeliczeniu na mieszkańca, ale oni się zajmują właśnie administrowaniem, prezesowaniem, wizytowaniem, papierkami, biurokracją, a nie zajmują się sądzeniem spraw. Oni powinni siedzieć po prostu sprawa za sprawą sądzić, być bliżej obywateli, a nie zajmować się sami sobą. I reforma jest przygotowana od kilku lat, wystarczy zielone światło i wdrażamy ją w życie.
Panie ministrze, mówi pan, że martwi się, że to odbywa się wszystko publicznie. Nie jest tajemnicą, że nie umiecie dogadać się dyplomatycznie. To może trzeba załatwić to inaczej, po męsku, wyjaśnić raz a porządnie, a nie robić to na oczach trzydziestu ośmiu milionów Polaków.
Panie redaktor, z naszej strony było i jest wiele życzliwości, natomiast spotykamy się z działaniem w sferze publicznej ze stosowaniem.
Ale to pan minister Ziobro rozpoczął ostatnią burzę, gdzie później pojawiły się te głosy o krowie. Niedługo całe zoo będziemy mieli.
No nie, no możemy, możemy, możemy rozpocząć, co było pierwsze jajko czy, czy kura. No, pierwszy był wywiad pana premiera, w którym w żywe oczy mówił wszystkim, że się na nic nie zgadzał na szczycie dwa dwadzieścia, a przecież dokumenty są konkluzje europejskie, gdzie się zgadza na radykalne zaostrzenie celów klimatycznych, które Unia Europejska sobie stawia. I tam y, mieliśmy jednomyślność, na szczycie Rady Europejskiej można było powiedzieć twarde nie, można było zastosować weto. Premier tego nie zrobił i to jest fakt, to jest prawda. Na to pan minister Ziobro odpowiedział, przypominając fakty, nie opinie, nie jakieś insynuacje, fakty. Na co się spotkał z atakiem już personalnym, nie dotyczącym spraw unijnych, no bo niestety otoczenie pana premiera wie, no, jak w tej sprawie działało. No, nie chciało, zostało oszukane, powiem łagodnie, w najlepszej formie. Zostało najpewniej oszukane, mimo że przestrzegaliśmy, mówiliśmy, pokazywaliśmy dokumenty wyliczenia, podjęli inne decyzje, no i teraz mamy tego skutki, ale powinniśmy siąść i rzeczywiście iść do przodu, pomyśleć, jak z tej sytuacji, w którą pan premier nas prowadził, najsensowniej wyjść, bo wiemy, że gdyby w Polsce rządził Tusk albo gdyby w Polsce rządziła jakakolwiek inna koalicja niż Solidarnej, Suwerennej Polski Prawa i Sprawiedliwości, to w ogóle by nie było takiej dyskusji, tylko by Tusk i towarzystwo kiwali główką wobec Brukseli i na złotej tacy suwerenność im oddawali. Tam by nie było właśnie debaty, dyskusji, merytoryki, jak najlepiej ukształtować interesy Polski, tylko co kiedyś pani Merkel, a teraz pan Scholz będą chcieli, to proszę bardzo, realizujemy. A to nie są fanaberie, bo pan Scholz nie tylko w umowie koalicyjnej rządu swojego wpisał dążenie do powstania państwa europejskiego, ale bezpośrednio właściwie po naszym kongresie założycielskim, kiedy zmieniliśmy nazwę, czyli trzeciego maja, kiedy suwerenna Polska mówiła o tych zagrożeniach, Scholz pojechał do Brukseli, do Parlamentu Europejskiego i w Parlamencie Europejskim publicznie, wielokrotnie mówił o konieczności zniesienia prawa weta, konieczności zjedno- zniesienia jednomyślności, o tym, żeby to Niemcy mogły <laughs> narzucać, w domyśle Niemcy, no bo on mówił oczywiście o jakichś wartościach europejskich, ale tu chodzi tylko o dominację europejską na, niemiecką nad europejskim kontynentem, żeby już forsować właściwie wszystko ponad głowami państw, ponad głowami narodów. No, myślę, że każdy nas słuchający wie, jakie to jest zagrożenie, wie, jak kiedyś u nas Niemcy rządzili, wie o całej ich geopolityce, o tym sojuszu niemiecko-rosyjskim. Przecież to, że Rosja się tak wzmocniła, no to wynikało wyłącznie z decyzji niemieckich, które postawiły na gaz i masowo kupowały gaz, omijając Polskę, omijając Ukrainę, budowali Nord Streamy i tak dalej, zachowywali się absolutnie skandalicznie. W pierwszych dniach wojny na Ukrainie hełmy im jakieś tam łaskawie po kilku tygodniach wysłali, mówiąc wprost ambasadorowi, że przecież oni upadną kilka dni. Przecież to, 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 to jest, no straszne by było dla Polski, gdyby Niemcy wzmocniły swoją i tak już dominującą pozycję w ramach Unii Europejskiej, a do tego dąży Scholz, do tego dążą eurokraci. To by chciał zrealizować Donald Tusk, bo przecież pani von der Leyen, przewodnicząca Komisji Europejskiej, na jakimś konwentyklu Europejskiej Partii Ludowej spojrzała w stronę Donalda Tuska i mówiła: Donald, czekamy, aż będziesz ponownie w Warszawie, będziesz premierem, wtedy się spotkamy, tak jak się umawialiśmy. On tu został namaszczony po to, żeby realizować pomysły obce, obce interesy i w ten sposób można mówić, że jest politycznym kolaborantem Niemców. Dlatego my wewnątrz obozu musimy się skonsolidować, musimy iść do przodu, bo wie, wiemy, i o tym też mówi wielokrotnie minister Ziobro, z kim mamy do czynienia i jakiej wagi są najbliższe wybory. To są wybory de facto o polską suwerenność, o to, czy my zachowamy decyzyjność jako państwo w ramach Unii Europejskiej, czy rząd, który tutaj ewentualnie będzie decydował w Warszawie, będzie kiwał główką wobec Niemców, wobec Brukseli i pozwoli na budowę państwa europejskiego, a to by było geopolitycznie coś strasznego dla Polski, Polaków i naszego narodu.
Panie ministrze, ale tutaj pojawia się już kolejne pytanie. Czy takie stosunki nie oznaczają końca rządów Prawa i Sprawiedliwości i suwerennej Solidarnej?
Panie redaktor, architektem Zjednoczonej Prawicy, najważniejszym politykiem, mężem stanu na prawicy, obok Zbigniewa Ziobro oczywiście architektem, główną postacią jest pan Jarosław Kaczyński i my zachowujemy pełną lojalność w ramach koalicji, którą mamy. Uzgadniamy sprawy, uzgadniamy głosowania, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach głosujemy tożsamie i to są fakty. To Jarosław Kaczyński jest właściwym partnerem do rozmów dla prezesa suwerennej Polski, czyli dla Zbigniewa Ziobro i w ramach tej koalicji my opieramy się. Oczywiście znamy też proporcje. No nie jest tak, że my mamy dwustu posłów, tylko dwudziestu, a Prawo i Sprawiedliwość ma dwustu posłów. Być może kiedyś Polacy zdecydują inaczej, to suwerenna Polska będzie miała dwustu posłów, a nasi przyjaciele z Prawa i Sprawiedliwości dwudziestu. Może takie czasy przyjdą. Natomiast w tej chwili my znamy proporcje, wiemy, jak to wygląda i wiemy, co jest w interesie Polski, a w interesie Polski jest no, właściwa polityka europejska, a nie polityka europejska na kolanach, którą proponuje i proponowało i wdrażało niestety otoczenie pana Morawieckiego, który publicznie atakuje pana ministra Zbigniewa Ziobro. Ja uważam, że te spory nie powinny wychodzić, być, no, nie powinny być prowadzone za pomocą mikrofonów i mediów, tylko powinny być inaczej wyjaśniane, ale tutaj wszyscy zachowujemy właściwe partnerstwo i lojalność koalicyjną wobec prezesa Jarosława Kaczyńskiego.
Tadeusz Cymański jest już jedną nogą z Prawem i Sprawiedliwością?
Tadek zawsze miał kwiecisty język, dużo mówił w formie takiego, no, pewnych gawęd, wręcz takiego gawędziarstwa. Zresztą mamy świetne relacje, bardzo często rozmawiamy, on wyraźnie o tym mówi, że jest za tym, za czym jest cała suwerenna Polska, a mianowicie za, i to jest plan podstawowy, plan A, za kontynuacją rządów, za wspólnymi rządami, za wspólnym startem. I on o tym mówi, że on będzie wspierał ten projekt, który będzie zakładał wspólny start. Natomiast oczywistym jest, i to była decyzja całego zarządu Suwerennej Polski, że my się musimy przygotowywać na plan B, którego nie chcemy, ani my, ani pewnie nasi koalicjanci, czyli wariant samodzielnego startu. I te wszystkie słowa Tadeusza Cymańskiego odnoszą się do wyrażania tego, co chcą wszyscy w suwerennej Polsce, czyli realizacji planu A, wspólnego startu rozmów o programie i przeciwdziałania federalizacji Unii Europejskiej, budowy państwa europejskiego, tej ścisłej integracji, która byłaby tragiczna dla Polski, a tego chce cała opozycja. I my wiemy, że w tym obozie, będąc w ramach tego obozu, możemy tej suwerenności bronić bardzo dobrze i właściwie. Oczywiście biorąc poza nawias, czy zmieniając pewnie tą politykę europejską prowadzoną przez otoczenie pana premiera Morawieckiego. I w związku z tym, i w związku z tym Tadeusz jakby no mówi, mówi co mówi.
A jeśli start,
I jeszcze raz powiedział, że on będzie rozmawiał w pierwszej kolejności ze Zbigniewem Ziobro o, o swoich decyzjach, a cała reszta to są wyłącznie medialne insynuacje.
panie ministrze, a jeśli start sami, o którym pan mówił, to jakiego wyniku się spodziewacie?
No my mamy sporo sondaży, które zamawiamy, które pokazują nam w wielu przypadkach przekroczenie progu wyborczego, a przecież nie, nie rozpoczęliśmy kampanii wyborczej. Większość naszych wyborców i tak uważa, że my jesteśmy Prawem i Sprawiedliwością, więc nawet jak są sondaże realizowane, to wskazują Prawo i Sprawiedliwość czy Zjednoczoną Prawicę. Więc gdyby rozpoczęła się samodzielna kampania wyborcza, to <laughs> jestem przekonany, że próg wyborczy z pewnością przekroczymy, a, a pewnie i więcej punktów procentowych zbierzemy. Ale proszę pamiętać, że to jest metodą D'Hondta, te punkty procentowe zbierając w ramach elektoratu prawicy, osłabiamy możliwość samodzielnego rządu w przyszłej koalicji współtworzonego przez Prawo i Sprawiedliwość i Suwerenną Polskę. W związku z czym plan A jest lepszy, natomiast plan B w wielu sondażach publicznych, publicznie dostępnych a, ma, mamy co najmniej trzy procent. W naszych sondażach jest dużo, dużo więcej, a kiedy badamy różne warianty, na pewno mamy potencjał na sześć, siedem, osiem i to bez kampanii, bez kampanii na razie, mówię, w przypadku, którym ruszy kampania, na razie ta kampania nie ruszyła i ludzie uważają, że my jesteśmy Prawem i Sprawiedliwością.
Jako młody tata jest pan zadowolony z pomysłu osiemset plus?
Halo, halo? Czy się słyszymy? Przez chwilę się nie słyszymy z panem ministrem, ale być może za chwilę się usłyszymy. Słuchacie państwo poranka rozgłośni katolickich, siódma dziewiąta. Naszym gościem był wiceminister sprawiedliwości Michał Woś, ale przez chwilę straciliśmy łączenie i do usłyszenia na zegarach ósma trzydzieści trzy. Za chwilę kolejny gość.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.